I witam wszystkich w moim wielkim powrocie na YouTube. Z tej strony Zero. I w tym powrocie prezentuję serwer, e, serwer MegaCraft. I P będzie podane w opisie filmiku. Jest to bardzo dobry serwer. Czekajcie. Jest to bardzo fajny serwer, na którym mam kupnego admina na zawsze, o ile dobrze pamiętam. O, jakieś śmieci. Y, tak. Y, rangi do kupienia to V I P, Super V I P, Kid Mod y, i admin. Y, chyba są tam, chyba jest jeszcze mod, ale tego nie jestem pewien. Tutaj jest mm, y, mój parkour z nagrodami. Parkour jest poziomu normal. Tak tu samo piszę. Gratulacje, przyszłość parkour normal. Oto nagroda. Nie będę wam psuł. No, nie będę wam psuł tego. No, niespodzianki. Tutaj mamy Survival Games. Mamy tutaj darmowy exp, darmowe diaksy, darmowe jedzenie i darmowe materiały budowlane, które można brać co, przepraszam, co pięć minut, o ile dobrze jestem poinformowany. Tutaj jest pułapka by me. Tutaj są tabliczki by me. I teraz wam pokażę moi, y, ba-, bazę mojej gildii, która jest jeszcze w budowie. Tak, całkiem ładna, z Resistance. Tu mamy kowadła, śmie-, y, no, śmietniki i mamy bajer. Na spawnie są tabliczki z napisem noc. Klikamy, noc. A tutaj mamy, o. I, o, coś zmienili. A tutaj mamy dzień. Tu mamy warpy i liczba Survival Games. Mamy warp Survival i warp jedzenie. Warp jedzenie ja budowałem z właścicielem. E, przeczytam regulamin. Zasady ser-, serwa MegaCraft. jeden. Admin I T D nie, nie daje itemów. dwa. Admin nie maszyna. trzy. Za, <clears throat> żebraj, nie żebraj o, o rangi. cztery. Nie, za, nie żebraj o itemy. pięć. Jeśli ktoś jest A F K, odwal się od niego. sześć. Rangi się kupuje. siedem. Baw się dobrze. osiem. Słuchaj się administracji. dziewięć. Miłej gry. Tu mamy maszynkę do eventów.
No i teraz się już idziemy pożegnać. Mamy ładne droż-, dróżki, kaktuski, ender chesty, craftingi, kowadła. No. Więc to był, to była prezentacja serwera MegaCraft i powrót. Za obejrzenie dziękuję wam. Zero. To tyle. Na razie.